Cześć!
Cześć.
Zapraszamy Was dzisiaj na wyścigi kubeczków, które stoją już na starcie. Siłą napędową będzie wydmuchiwane, wypuszczane powietrze z tych oto baloników. I kubeczki muszą pokonać trasę od startu do mety jak najszybciej. Trzeba delikatnie popychać te kubeczki tym powietrzem. Przewrócony kubeczek wraca na start, także nie ma się co spieszyć. A więc rozpoczynamy wyścig. Gotowi? Do startu. Start! I ruszyły. O! Powolutku. O, i wraca na start. Trzeba delikatnie wypuszczać powietrze z balona. O! Zobaczcie. O, różowy jest coraz bliżej mety, ale niebieski też. O, brawo, zobaczcie, różowy pokonał metę, a niebieski właśnie do niej zdąża. Powolutku, powolutku. Jeszcze parę centymetrów. O, i tak delikatnie, delikatnie, żeby przekroczył. Brawo! Dziękujemy Wam bardzo i do zobaczenia. Machamy, machamy. Do zobaczenia za tydzień.